Jeśli myślisz, że olejki to tylko ładnie pachnące bajery, to zaraz zmienię Twoje życie. Dzisiaj bierzemy pod lupę olejek Monoi, naturalny skarb z Tahiti, który działa na włosy i skórę głowy jak magiczny eliksir. Złagodzi łuszczycę, zatrzyma czas i sprawi, że Twoje włosy będą wyglądały, jakbyś właśnie wróciła z rajskiej wyspy. Hej, tutaj Renata Modzelewska, trycholog i pasjonatka zdrowych włosów, wykładowca w Akademii Trychologiczne.pl. Jeżeli interesuje Cię naturalna pielęgnacja włosów, kliknij suba, zostań na dłużej. A teraz lecimy z tematem. Co to jest olejek Monoi? Pochodzi z Tahiti. Powstaje poprzez macerację kwiatów gardenii tahitańskiej w oleju kokosowym. Ma cudowny kwiatowy zapach, który uzależnia. Brzmi jak luksus? Prawda, ale to dopiero początek. Co potrafi olejek Monoi? Nawilżanie ekstremalne, sucha skóra zapomnij. Anti-aging działa jak tarcza przeciw wolnym rodnikom. Naturalna ochrona UV. Filtr przeciwsłoneczny prosto z natury. Naturalna maska na włosy. Efekt tafli w 15 minut. Kiedy raz spróbujesz, już nigdy nie będziesz chciała wrócić do innych olejów, ponieważ olejek Monoi to number one wśród naturalnej pielęgnacji. Jak stosować olejek Monoi? Na skórę zamiast balsamu, na przykład na suchą skórę po opalaniu. Zawsze po opalaniu olejek Monoi na skórze daje efekt takiego bardzo delikatnego, lekkiego schłodzenia. Na włosy jako maska nakładamy kilka kropel na końcówki przed myciem. Jeśli Twoje włosy są mocno przesuszone i bardzo puszące się, można również po myciu dać kilka kropel na końcówki i długości, ale z tym uważaj, żeby nie przesadzić, żeby włosów nie obciążyć. Olejek Monoi sam w sobie nie obciąża włosów i bardzo dobrze się wchłania. Natomiast oczywiście musisz sama dobrać sobie odpowiednią ilość. Na przykład, gdy ja myję głowę, nie używam już żadnych odżywek ani masek, daję po prostu jedną dozę olejku. Jeśli Twoje włosy wyglądają jak przesuszone siano, olejek Monoi zrobi z nimi lepszą reanimację niż ekipa medyczna. Więc już wiemy, że używanie olejku Monoi jest bardzo proste. Dla kogo jest olejek Monoi zatem? Dla każdego, kto chce mieć miękką skórę i piękne, zdrowe, błyszczące włosy bez zbytniego obciążania. Dla osób z łuszczycą, AZS i suchą skórą. Ze względu na swoje właściwości silnie nawilżające, ale również antyutleniające i przeciwbakteryjne, olejek Monoi doskonale sobie z taką skórą poradzi.
Zauważyłam, że u moich klientek, które używały olejku Monoi, łuska łuszczycowa nie nawracała tak szybko. No i oczywiście dla tych wszystkich, którzy kochają naturalną pielęgnację. Olejek Monoi to sztos, ale wiesz, co jest jeszcze lepsze? Cała linia kosmetyków na jego bazie. I to nie byle jak szampony, maski, serum, nawet złoto w składzie. Jeśli chcesz, żeby Twoje włosy wyglądały jak milion dolarów, koniecznie sprawdź te preparaty. Link znajdziesz w opisie i daj znać w komentarzu, czy używałaś Monoi, jak się u Ciebie sprawdził, czy znasz inne preparaty z takimi właśnie olejkami, albo może jakieś inne olejki lubicie. Dajcie mi znać i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!